Witam bardzo serdecznie, nazywam się Klaudia Jachna, zapraszam na kolejne dekorady. Mili Państwo, od przyszłego odcinka mam nadzieję będę już nie tylko słyszalna, ale też widzialna. Natomiast dzisiaj jeszcze w takiej konwencji zapraszam Was na wspólne wykonanie pierwszego w tym sezonie stroika adwentowego. Do wykonania dzisiejszej dekoracji przygotowałam sobie taką piękną misę, paterę, stylizowaną oczywiście na rustykalną w kolorze takiego starego złota. Również świece dostosowane do stylistyki rustykalnej, czyli tak zwane rustyki w kolorze, powiedziałabym, takim szaro-burym. To pewnie będzie dla Państwa zaskoczenie, ale przygotowałam również bluszcz. Przepiękne gałązki w takim ciemnym odcieniu, aczkolwiek intensywnym zielonym, gałązki iglaste oczywiście. Drugi rodzaj gałązek również iglastych, ale z kolei takim srebrzonej takiej zieleni razem z szyszkami. Dodatek w kolorze srebrnej zieleni strzałka. Przepiękna gałązka, dostępna co prawda cały rok, aczkolwiek mi zdecydowanie przywodzi na myśl zimę. Suszoną limonkę w plastrach. Jako elementy dekoracyjne orzechy, gwiazdki, skory, różnego rodzaju takie dodatki florystyczne w kolorze brązowym. Wstążkę aksamitną w kolorze szarym. Gąbkę szarą do roślin sztucznych, do roślin suchych i srebrne talerzyki na świece. Pierwszym etapem będzie oczywiście przygotowanie misy. Ja wyjęłam taką plastikową osłonkę, która w środku się znajdowała, dlatego że będę przyklejała na stałe do misy gąbkę właśnie suchą. Tutaj wykorzystam dwie kostki gąbki. Maksymalnie staram się przyciąć ją tak na wymiar, żeby wypełnić całą misę i żeby ona również stykała się z dnem, dlatego że dno jest półkuliste, w związku z tym jest o tyle trudniej nam tą gąbkę sobie przyciąć. Dlatego trzeba troszeczkę popracować, ale dobrze jest wypełnić tą misę, ponieważ będą na niej jednak umocowane dość ciężkie świece. No i nie chcielibyśmy, żeby pod własnym ciężarem świec po prostu one się gdzieś tam zapadły, żeby gąbka nam się pokruszyła. Ja przyklejam te dwie kostki już takie wyprofilowane do kształtu misy, oczywiście klejem na gorąco. No i w tej chwili sobie już przygotowuję świece. Świece najpierw sobie ustawiam tak, jakbym chciała, żeby znalazły się właśnie w takiej formie cztery razem, jedna obok drugiej na gąbce. Wbijam sobie szpicę najpierw w świecę i dopiero później właśnie już w takiej formie, w takim kształcie wbijam wszystkie świece razem ze szpicami w gąbkę, po prostu po to, żeby tak równo je przykleić, tak odpowiednio, żeby te świece się później nam również stykały, a nie żeby wkleić szpice, a później po prostu świece będą gdzieś tam odstawały sobie nieelegancko na boki.
Jeżeli chodzi o bluszcz, jak już wspomniałam na początku dzisiejszego odcinka, przypuszczam, że wielu z Państwa zaskoczyło jego wykorzystanie. Natomiast ja przygotowałam go po to, żeby właśnie wykorzystać jego potencjał, czyli to, że te gałązki są pięknie takie spływające ku dołowi, że jest tą elegancką rośliną i właśnie chciałabym, żeby tą elegancję tutaj zaprezentował w tym stroiku, żeby go troszeczkę tak wysubtelnił, mając na uwadze, że będę wykorzystywała również gałązki iglaste. Ja najpierw z bluszcza wklejam oczywiście bardzo tak skrupulatnie na kleju, na gorąco wklejam sobie te gałązki w gąbkę, mocno, głęboko je mocując, ponieważ chciałabym, żeby ten stroik był trwałym stroikiem. Najpierw tworzę sobie taką kryzę z niego, czyli taki powiedzmy taki kołnierz, na którym będę układała pozostałe elementy dekoracyjne. Jeżeli chodzi o gałązki iglaste, no to przycinam je sobie na takiej zdecydowanie krótszej długości, tak żeby bluszcz gdzieniegdzie tam wyzierał jeszcze z pomiędzy tych gałązek, aczkolwiek też nie może on być takim elementem tutaj dominującym. On ma być takim dodatkiem, takim stanowić ma taki właśnie elegancki dodatek, bardzo subtelnie widoczny. Jeżeli chodzi o gałązki, postaram się je właśnie przyłożyć sobie w jednym miejscu i skomponować z nich taką powiedzmy całość, to znaczy sprawdzić po prostu, czy one będą mi rzeczywiście wizualnie pasowały, te, które przygotowałam, bo wyobrażenie nasze, jakie mamy zanim wykonamy stroik, może być zgoła inne niż rzeczywiście realnie nam to będzie się komponowało. Ja tutaj przygotowałam sobie takie gałązki i elementy w kolorze, w odcieniu tej srebrnej zieleni po to, żeby właśnie pasowały mi one przede wszystkim do szarych świec. Proszę wziąć pod uwagę, że dzisiejszy stroik ma specyficzne połączenie kolorystyczne, ponieważ patera, którą przygotowałam, jest w odcieniu złota, starego co prawda złota, przecieranego, takiego rustykalnego, ale jednak złota, czyli jest to odcień ciepły. Mam tutaj również przygotowane ciepłe szyszki brązowe, inne dodatki również brązowe, więc zastosowanie szarych świec może się wydać nieco kontrowersyjne, ale to zastosowanie dlatego dzisiaj postanowiłam wykorzystać takie połączenie kolorystyczne, ponieważ zauważyłam, że od jakiegoś czasu jest ono modne, więc skoro jest modne, no to wypada, żebyśmy i my tutaj sobie takie wykonali. Właśnie, żeby połączyć sobie tą tonację kolorystyczną tego zimnego, szarego koloru z tym złotem patery, stąd właśnie takie elementy dekoracyjne, które tutaj wykorzystuję. Gałązki właśnie powinny połączyć w odpowiednich odcieniach wykorzystane, powinny właśnie połączyć te dwie tonacje kolorystyczne. Gałązki, tą pierwszą warstwę i drugą, czyli już gałązki iglaste, w miarę symetrycznie układałam, To po prostu ułatwia wykonanie takiej pracy. Natomiast pozostałe elementy dekoracyjne właśnie układam już tak, powiedzmy, jak najmniej symetrycznie. Obracam sobie stroiczkiem w kółko, żeby z każdej strony był on zadbany, dlatego że musimy pamiętać o tym, że taki stroik przeważnie znajduje się gdzieś tam, powiedzmy, na środku, na stole, na jakiejś ławie. Być może będzie on postawiony gdzieś, załóżmy, w miejscu, gdzie będzie widziana tylko jego jedna strona, natomiast ten stroik jest wykonywany przeze mnie zdecydowanie z założeniem takim, że ma być z każdej strony tak samo atrakcyjnie się prezentować i ma być widziany, ma być miły dla oka z każdej strony w takim samym stopniu. Te elementy dekoracyjne również sobie przycinam na bardzo króciutkie kawałeczki, dlatego że wtedy daje mi to jeszcze takie możliwości, powiedzmy, stworzenia bardziej atrakcyjnej dekoracji, czyli nie tylko gałązki takie, jakie zostały wyprodukowane, tylko po prostu tniemy je na naprawdę czasami drobniutkie kawałki, czasami je grupujemy sobie, no tak, żeby ten stroik był taki, powiedzmy, charakterny, żeby nie był nudny, żeby był atrakcyjny dla oka, żeby wizualnie z każdej strony, mimo tego, że elementy są wykorzystane takie same, to żeby z każdej strony jednak prezentował się choć odrobinę bardziej intrygująco może niż z poprzedniej. W ten sposób dekoracje tworzone właśnie przez nas będą bardziej atrakcyjne i efektowne. Wprowadziłam sobie już wszystkie te takie największe dodatki dekoracyjne. No i w tej chwili pozostały mi właściwie tylko drobiazgi, takie jak właśnie plastry tej limonki. Ona też ma bardzo fajny taki zimny odcień zielony. Wkleję sobie jeszcze kilka orzechów. Orzechy mają bardzo neutralny kolor, ponieważ jest to odcień brązu, aczkolwiek jest on jaśniejszy i jest on zdecydowanie takim chłodnym odcieniem, więc jest to kolejny element dekoracyjny, który gdzieś tam powoduje właśnie to, że te kolory takie zmelanżowane robią się, czyli nie jest to ani jednolita plama, ten stroik nie stanowi takiej plamy właśnie jednolitej, nie stanowi również bardzo takich odrębnie mocno kontrastujących elementów widocznych, tylko mam nadzieję, że tworzy wizualnie dla Państwa również taką fajną, jedną zwartą całość, ale po prostu pasującą do siebie. Ja jeszcze wykorzystam właśnie aksamitną tasiemkę. Tutaj przypominam Państwu sposób taki na to, żeby tasiemki się nam nie strzępiły na końcu. Jak puszczamy je sobie właśnie takimi paseczkami dowolnie lub ewentualnie wiążemy jakieś kokardki z nich, to fajnie, żeby te końcówki jednak też były takie estetyczne, no chyba że mamy założenie takie, żeby tam były wystrzępione, ale to już zupełnie innego rodzaju wstążek. Natomiast wstążka aksamitna jednak obliguje nas do tego, żeby tworzyć z niej eleganckie formy.
Dlatego też ja tutaj zawiązałam sobie jedną tylko kokardkę. Nie będę tego stroiczka z każdej strony chciała zdobić tą wstążką, no bo zbyt wiele dekoracji, no to według mnie już nie jest elegancja. Natomiast mój dzisiejszy stroik to jest propozycja dla Państwa w stylistyce rustykalnej, bardzo mocno wystylizowana poprzez użycie właśnie takich elementów, a nie innych na naturalną. Natomiast w tym wszystkim, w tym całym rustyku chciałam, żeby ta dekoracja była jednak taka elegancka, żeby była wyważona kolorystycznie. Mimo tego, jakie panują trendy na rynku, ja nadal nie jestem zwolenniczką stosowania bombek ani świecidełek w takich stroikach właśnie adwentowych. Nie wiem, jaka jest Państwa tutaj opinia na ten temat i jeżeli dzisiejszy filmik się Państwu spodobał, jeżeli chcielibyście wesprzeć mój kanał w postaci choćby nawet zostawienia komentarza, to bardzo proszę dzisiaj o pozostawienie komentarza właśnie może z wyrażeniem swojej opinii na temat tego, czy jesteście zwolennikami stosowania bombek już w takich stroikach adwentowych, czy bombki jednak jeszcze nie. Mili Państwo, ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę w dniu dzisiejszym. Oczywiście tradycyjnie mam nadzieję, że znaleźliście dzisiaj dla siebie inspirację. Jeżeli macie ochotę, to bardzo proszę o pomoc w pozycjonowaniu tego kanału. Jeżeli możecie, udostępniajcie ten film, jeżeli możecie, zostawiajcie łapki w górę, zostawiajcie komentarze. Będę Wam za to niezmiernie wdzięczna. Moi drodzy, linkuję również na górze playlistę ze wszystkimi dekoracjami adwentowymi, które do tej pory wykonywałam na tym kanale. Jest ich naprawdę bardzo dużo. Następna dekoracja, jaką zaprezentuję, to będzie dekoracja na żywym stroiszu, także już teraz zapraszam Was na kolejne dekorady. Tradycyjnie przesyłam milion buziaków i życzę Wam bardzo dobrego dnia. Dziękuję, pa pa!